Witajcie, z tej strony Baron ski, kanał OnlyGames kropka p l. Tym razem porozmawiamy sobie chwilę, kilka minut o sytuacji Nintendo. Może nie tyle o sytuacji samego Nintendo, co o sytuacji Wii U na świecie, czyli ich najnowszej konsoli stacjonarnej. Zanim zaczniemy, jeszcze krótka informacja, gdzie jesteśmy. Jesteśmy w dzielnicy Zakrzówek w Krakowie. Z tyłu możecie sobie oglądać zalany kamieniołom. Piękne miejsce, myślę, że warte zobaczenia, jeśli będziecie kiedyś w tym mieście. Natomiast wracając może do sytuacji Wii U, spróbujemy sobie odpowiedzieć na podstawowe pytanie, czy jest to konsola, którą nawet w chwili obecnej warto kupić. Pewnie doskonale zdajecie sobie sprawę, że niestety nie sprzedaje się najlepiej, sprzedaje się dużo gorzej niż chociażby P S cztery, Xbox One, czy między innymi poprzednia konsola Nintendo, a więc Wii. Powodów jest oczywiście sporo, między innymi można wymienić to, że niestety nie jest to już sprzęt tak unikalny jak pierwsza Wii. Pierwsza Wii, jak pewnie doskonale pamiętacie, idealnie wstrzeliła się, jeśli chodzi o kontrolery ruchowe. Nie był to jeszcze bardzo popularny segment, natomiast dzięki Wii został spopularyzowany. Mieliśmy kontrolery ruchowe, które, w które, dzięki którym w gry mógł grać każdy, nawet babcia osiemdziesięcioletnia, która niekoniecznie umiała trzymać pada w rękach, mogła sobie chwycić Wii Lota i bez problemu sobie zagrać w jakieś prostsze tytuły. Z Wii U jest, jest też ten problem, że wiele osób po prostu nie odróżnia tej konsoli od pierwszego Wii. Nie wiedzą ludzie, że jest to następca, nie wiedzą, że jest to jakby kolejna generacja. O ile pierwsze Wii było tanie, tak już Wii U jest niestety droższe. Czy to powoduje, że nie sprzedaje się? Moim zdaniem niekoniecznie, ale między innymi słaba rozpoznawalność tej konsoli wśród casualowców powoduje, że sprzedaje się tego sprzętu po prostu mniej niż wcześniej Wii. Powstaje więc podstawowe pytanie, czy Wii U jest warta zakupu. Tutaj może zaskoczę część z Was, natomiast moim zdaniem tak. Między innymi ze względu na to, że posiada po pierwsze swoje unikalne marki, których nie znajdziecie na innych konsolach, a po drugie posiada unikalne możliwości gamepada mimo wszystko, czyli tego kontrolera z wbudowanym ekranem. Co prawda przez większość zdecydowaną gier nie jest to niestety wykorzystywane, natomiast jeśli ktoś już wykorzystuje, to robi to przeważnie w bardzo fajny sposób. Sztandarowym przykładem jest Rayman Legends od Ubisoftu, który świetnie wykorzystał gamepada i tak naprawdę Ubisoft pokazał najlepszą wersję swojej gry właśnie na Wii U. Również Nintendo od czasu do czasu potrafi wykorzystać gamepada w sposób kreatywny. Chciałoby się, żeby inni producenci również się za to wzięli, natomiast niestety często tak nie jest. Ale jeśli już się trafia, no to najczęściej korzystamy z tego, że gamepad posiada ekran, możemy chociażby tam wyświetlić mapę, nie musimy wchodzić do oddzielnego menu, żeby wyświetlać sobie coś takiego, tylko zerknąć w dół na gamepada i już widzimy, gdzie znajduje się nasza postać. Unikalne, unikalne gry, czy też właśnie takie możliwości decydują moim zdaniem o tym, że warto mieć ten sprzęt nawet Wówczas, jeśli posiada się inne konsole, a nawet bym powiedział zwłaszcza wówczas, bo Wii U jest moim zdaniem idealnym uzupełnieniem albo do P S cztery, albo do Xboxa One. Osobiście, mimo że posiadam wszystkie trzy konsole, to wolałbym mieć na przykład P S cztery i Wii U, czy też Xboxa One i Wii U, niż P S cztery oraz Xboxa One, bo konsole Sony i Microsoftu po prostu mają wiele gier, które się pokrywają. Mają masę gier multiplatformowych, których znaleźć można i na P S cztery, i na Xboxie One. Zatem nie ma zbyt dużo unikalnych gier, które właśnie znajdziemy na Wii U. Konsola Nintendo pewnie niespecjalnie się sprawdzi jako samodzielny sprzęt, chociaż może dla kogoś się sprawdzi, jeśli tak myślicie, poprawcie mnie. Natomiast według mnie zdecydowanie się sprawdza jako uzupełnienie do P S cztery albo do Xboxa One. Pewną niewiadomą jest to, jak Nintendo, jak długo Nintendo będzie wspierać Wii U, ze względu na to, że już zapowiedziano kolejną maszynkę, która ma zostać odsłonięta w przyszłym, dwa tysiące szesnastym roku. Ma ta konsola mieć nazwę kodową N X. Zobaczymy, co to będzie, natomiast pewnie Nintendo znowu pójdzie swoją drogą, ze względu na to, że już zapowiedziało, że nie będą starać się ścigać na podzespoły, na możliwości graficzne. Pierwsze plotki wskazują nawet, że konsola może być słabsza pod względem graficznym niż P S cztery, co byłoby trochę dziwne, ze względu na to, że ukaże się co najmniej dwa lata po P S cztery. Natomiast Nintendo pewnie po raz kolejny postara się zaproponować nam coś unikalnego. No i między innymi ze względu na to ma też jakąś tam grupę fanów na całym świecie. Wii U co prawda nie okazało się sprzedażowym sukcesem, jest, jest czymś w rodzaju GameCube'a, który ukazywał się kilkanaście lat temu. Również była to bardzo fajna konsola, która nie sprzedawała się najlepiej. Krótko po niej wprowadzono Wii, które okazało się totalnym sukcesem. Natomiast teraz Wii U pewnie też nie pociągnie już za długo. Doczekamy się kolejnej konsoli, która będzie kolejną próbą odzyskania przez Nintendo dużego kawałka tortu konsolowego. Natomiast mimo wszystko i tak Wii U moim zdaniem cały czas jest warta zakupu ze względu na unikalne gry, na to, że cena jest niewysoka i na to, że jest idealnym uzupełnieniem do biblioteki po prostu innych tytułów dostępnych na P S cztery oraz Xboxa One. Będę powoli przechodził do podsumowania. Jak pewnie zdążyliście wywnioskować, moim zdaniem Wii U jest mimo wszystko warta zakupu. Ja osobiście posiadam zarówno tę konsolę, jak i P S cztery oraz Xboxa One. No i bawię się bardzo dobrze grając na niej. Mimo wszystko posiada co najmniej kilkanaście unikalnych, ekskluzywnych gier, dla których warto ten sprzęt nabyć. Posiada też bardzo fajne gry party games tak zwane, czyli można sobie zagrać w cztery osoby. Co prawda Nintendo nas zmusza wówczas do, przeważnie do zakupu czterech Wiilotów, natomiast pozostałe konsole niestety nastawiają się na online i do kanapowego multiplayera nie za bardzo jest w nie, na nich w co pograć. Zatem chociażby ze względu na to warto moim zdaniem Nintendo Wii U kupić, no ale też ze względu na unikalne gry i na unikalne możliwości gamepada. Dajcie mi znać w komentarzach, czy się ze mną zgadzacie, czy też według Was jest to sprzęt kompletnie niewarty zakupu, czy według Was jest to konsola, którą traktujecie jako uzupełnienie do konsol Sony i Microsoftu, czy też jest ktoś wśród komentujących, kto zdecydowałby się mieć samą konsolę Wii U bez posiadania pozostałych platform. Dajcie mi znać, póki co ja będę kończył. Dzięki za uwagę i do usłyszenia już niebawem przy okazji kolejnych materiałów. Trzymajcie się!